Dzień dobry lub dobry wieczór. Mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Kiedy się słyszymy, jest główny, dominujący dzień z nowiem księżyca. Mamy środę. Dla mnie to środa. Może odsłuchasz tego dziś, może odsłuchasz tego za rok. Nie mam pojęcia. Natomiast przyjmiemy sobie, że karta będzie dla każdego znaku na czwartek, kolejna na piątek i kolejna na sobotę i na niedzielę. Czyli każdy znak dostanie po trzy karty. I tę pierwszą możemy potraktować jako wskazówkę na najbliższe dni. Wskazówkę na nów księżyca w znaku wodnika. Te osoby, które trafią tutaj z shorta, możecie zjechać sobie na dół palcem w shorcie, znaleźć ikonkę play, kliknąć i traficie wtedy na całość tego czytania. Dobrze, zaczynamy. Jesteście ostatnim trygonem, dla którego robię czytanie. Dla trygonu waszego, czyli trygonu ognia. Dla barana, lwa i strzelca. To co, zaczynamy od barana. Co dla barana może ten nów przynieść? Jaką możemy wyciągnąć wskazówkę? Powiecie nów to plany na najbliższy miesiąc. To jakaś tendencja. Wodnik to znak powietrza. Wy jesteście znakiem ognia. A no, to są rzeczy, które powietrzem rozniecamy mocniej ogień. Więc mogą się te żywioły bardzo ze sobą nakręcać. Ale co dla barana na czwartek lub też na nów, jeśli słuchasz tego w innym terminie. Baran nów. Dziewiątka kielichów. To teraz na piątek wypadł mi głupiec. I sobota, niedziela dla barana. Siła. Okej. Dziewiątka kielichów, głupiec i siła. No, mówi się, że postanowienia noworoczne, które powzięliśmy na przełomie roku, wygasają do końca stycznia. A jako że już kiedy to nagrywam, kończy się styczeń, więc może pomyślisz nad jakimś bardziej trwałym postanowieniem. Tutaj mamy człowieka, który tkwi w jakimś, możliwie w jakimś nałogu. I raczej to będzie takie hedonistyczne podejście do życia. Czyli takie, wiecie, popijanie truneczków, popijanie piwerka wieczorami, podjadanie.
I w związku z tym może tutaj być ta lekko zaokrąglona szata, jak na tym mężczyźnie. Wiecie, miłego ciała nigdy nie dość. Ja staram się być ciało pozytywna, ale być może, jeśli to jest w Twoim obszarze zainteresowania, to jest tu rekomendowana jakaś zmiana w stylu życia, wprowadzenie jakiejś innowacji w życiu, czegoś, co sprawi, że zaczniesz inaczej patrzeć na, na swoje zdrowie, odżywianie się, może uprawianie jakiegoś sportu. Tylko pamiętajcie, żeby nie kupować karnetu na siłownię, na którą pójdziecie raz, jeśli to nie jest waszą pasją, albo żeby, nie wiem, kupować jakiegoś drugiego kursu gotowania, jeśli nie, nie znosicie gotować, tylko zrobić coś w zgodzie ze sobą, spróbować wprowadzić na przykład na początek jakąś drobną zmianę. W energii głupca, która nam wyszła na piątek, możemy się udać w dłuższą albo krótszą podróż, ale to też może być podróż w głowie. To może być podróż ku czemuś nowemu, podróż do rozpoczynania jakichś nowych etapów w życiu, może właśnie do tej wspomnianej wcześniej zmiany. Ktoś też może fizycznie wyjeżdżać na ferie, bo zdaje się, że teraz akurat Mazowsze, na którym ja mieszkam, to ma, zaczyna ferie, więc może jakiś baranek będzie już w piątek się udawał na zasłużone wakacje zimowe. A na weekend nam wyszła siła. Siła kojarzona ze znakiem, karta siły kojarzona ze znakiem lwa. Jeśli baran ma lwa w swoim otoczeniu bliskim, emocjonalnym, przyjacielskim, rodzinnym, to tu ta osoba się mocno zaznacza w weekend, może się po prostu spotkacie, może po prostu będziecie razem w ten weekend, jeśli to jest jakaś romantyczna relacja. A w znaczeniu karty siły to jest, zobaczcie, mamy dziewczynę, która stoi boso, z wieńcem na skroniach i z wieńcem w dłoni, w dłoniach, a obok niej stoi w takim szale, gniewie rozzłoszczony lew. I ten lew nie może nic jej zrobić. Ta dziewczyna ma w sobie taką wewnętrzną siłę, która potrafi ją uchronić przed takim niebezpieczeństwem, jak są kły tego drapieżnika. Czyli poszukajmy w sobie, nie szukajmy w innych. Czyli yy, jeśli my sami same nie poczujemy się ze sobą silnymi, to inni też tak nas nie będą postrzegać. Więc szukajmy źródła na przykład kochania, czy siły, czy innych emocji, przede wszystkim na początek w sobie. Od tego trzeba zacząć. Ta dziewczyna zaczyna od siebie. Jeśli jesteś chłopakiem baranem, no to oczywiście chłopak baran też zaczyna od siebie. Dzięki. Teraz e, lwy i lwice. Lwy i lwice. Co dla Was te, na ten nów? No i na najbliższy miesiąc, bo nów wyznacza pewien trend.
Natomiast od jednej karty, pamiętajcie, nic nie zależy. Czy my skorzystamy z tej rady, to tylko i wyłącznie jest nasza decyzja. Dlatego karty są dla osób dorosłych, a nie dla dzieci. Bo one są zawsze tylko wskazówką. No więc przesłanie na nów dla lwa. Ekstra, zaraz powiem. Jednocześnie karta na czwartek, jeśli oglądasz na świeżo, ja to nagrywam w, w środę wieczorem. Teraz karta na piątek dla lwa. Uuu, trochę ciężko. I sobota, niedziela, trzecia karta dla lwa. Lżej. Ok, mamy giermka buław, mamy dziesiątkę buław, to było to ciężko i y, giermek kielichów, dwa giermki, widzicie? Czyli takie bardzo odświeżające energie. W giermku y, buław y, przesłanie na ten nów dla lwa lub też lwicy jest takie, żeby mieć w sobie taką otwartość na poznawanie, na uczenie się. Zakładam, że, że je macie, ale tu jest taka odświeżająca energia chęci na nowo, ruszania się w wir, jakby poznawania czegoś głębiej. Ten człowiek zagłębia się w te hieroglify, ten człowiek jest podróżnikiem, nawet trochę tak wygląda jak podróżnik w czasie, bo jest ubrany tak, jakby był z Bawarii, a jednocześnie jest w starożytnym Egipcie, więc kto wie, czy się nie przeniósł do starożytnego Egiptu dawniej albo teraz, ale generalnie tu wygląda na to, że to jest osoba, która chce eksplorować życie, eksplorować świat, może chce więcej podróżować, chce się czegoś nowego nauczyć, chce pogłębiać swoje zainteresowania albo istniejące, albo szukać nowych. W dziesiątce buław, która wyszła na piąteczek, jest przemęczenie, przepracowanie. W związku z tym zniechęcenie i poczucie, że za dużo wkładamy naszego wysiłku, który być może jest za mało wynagradzany, albo w formie pieniężnej za mało wynagradzane, albo po prostu nie słyszymy takiego zwyczajnego dziękuję stary, stara, świetnie zrobiłaś robotę. Nie słyszymy tego podziękowania, albo słyszymy je w pracy za rzadko. Jaka byłaby rada? Zawsze radą jest próba powiedzenia, oczywiście tak, żeby nie urazić, czyli taka empatyczna, bo szefa też można urazić, szef też człowiek, pamiętajmy, jeśli nie, nie, nie ty jesteś szefem czy szefową, tak powiedzieć, najlepiej na osobności tej osobie, która wami zarządza, jak się czujecie, nie urażając tej osoby, ale próbując powiedzieć, jak się wy czujecie w danej sytuacji, jeśli czujecie się źle.
I kolejny giermek właśnie na weekend, kielichów. Tu jest odnowa emocji, odnowa, jeśli jesteście w relacji uczuciowej, to taka tkliwość, czułość, serdeczność, dużo wody, więc dużo emocji, powrót do takiego zakochania, a nawet do motylków w brzuchu. U niektórych związkowców, którzy no, są w wieku produkcyjnym, to może nawet być ciąża, albo myślenie o dziecku, marzenie o dziecku, albo działanie w kierunku, że tak powiem, tego dziecka. I bardzo dużo takiej emocjonalnej, e, czułej, coś jak wiecie, gra na lirze albo na harfie, takiego, y, takiego związkowego zaangażowania i takiego powrotu do takiego początku. Oczywiście nie da się wrócić do początku, jak jesteście na przykład dziesięć lat razem, ale są takie etapy, że jest górka, dołek, więc tu może być znowu górka. Dziękuję, lwy. I strzelce. Drogie dziewczyny, strzelce, drodzy panowie, chłopaki, strzelce, co Wam może przynieść ten nów? No i jakie jest przesłanie na ten nów? Bo dzisiaj jest szczyt nowiu, więc jest bardzo silna energia nowiu, czyli pełne zaciemnienie, nie ma księżyca. I wiecie, jak nie ma księżyca, to może dlatego jest wtedy łatwiej usiąść, pomyśleć, podumać. Nie świeci po oczach, metaforycznie i nie tylko. I to przesłanie na najbliższy miesiąc jednocześnie w takim trendzie. Natomiast pamiętajmy, że to nie jest, karty to nie jest żadna wyrocznia i to są tylko wskazówki. Więc strzelce, wskazówka na nów lub też karta na czwartek dla Was to as mieczy. Na piątek ciężej, ósemka mieczy. U, i karta śmierci. Już mówię. W asie mieczy strzelce w tym nowiu, e, no, albo może właśnie w życiu waszym emocjonalnym odrzeć emocja. Mało osób tak tę kartę interpretuje, ale to jest moja interpretacja, jako dużo emocji. I tu jest no, dość ewidentne, bo jest miecz i korona. Wiecie, jest metaforycznie ukazana miłość cielesna, więc jest dużo, dużo emocji między wami, jeśli jesteście w związku, drogi, droga strzelcu, i dużo namiętności i dużo zmysłowości. Dla niektórych związków może to być zakończone rozwinięciem rodziny, że tak powiem. Jeśli na przykład było Was dwoje, to może być dwa plus jeden i tak dalej. Natomiast miecze to też komunikacja, więc być może, że w tym, w tym nowiu i w najbliższym czasie strzelce będą chciały coś działać w obszarze właśnie porozumiewania się, podpisywania jakichś umów, podejmowania jakichś odważnych działań, tak jak z tym dużym mieczem ta dłoń, i takiego um, bojowego podejścia do, yy, do realizowania zadań, więc bardzo piękna energia. Natomiast jeśli chociaż mi z wrażenia wypadła o ósemkę mieczy, to wyszła karta na piąteczek. U lwa, u lwa też była ciężka energia, zdaje się, że na piąteczek, no to u Was jest też ciężka, bo tylko pamiętajcie, że sobie nie wmawiamy. Jak będziecie mieć super fajny piąteczek, to nie znaczy, to znaczy, że ta karta nie była dla Was po prostu. W piąteczek ktoś może mm, zabawiać się w coś takiego, co nazywamy autosabotażem. Czyli jakaś osoba ym, siedzi i myśli, nigdy nie będę miała pieniędzy, nigdy nie spotkam wymarzonej osoby, nigdy nie zmienię pracy, zawsze będę tkwić w tym miejscu, w którym jestem. I wiecie, wszystko zaczyna się od myśli, a później na poziomie słów. Jeśli my sobie głośno albo nawet w myślach powiemy coś takiego, to jakby przeciągamy te rzeczy. Jeśli na przykład przyjmiemy postawę odwrotną niż jest na tej karcie i zrobimy tą tak zwaną afirmację, czyli spróbujemy potwierdzić to, że jesteśmy na drodze do pozytywnej zmiany, czyli na przykład mówimy sobie, mm, mam już pieniądze, wiem, że na to ciężko zapracowałam, czyli myślimy o tym, jak będziemy się czuć w sytuacji, kiedy dojdziemy do tego etapu, do którego chcemy dojść. Nie muszą być to tylko pieniądze, tylko różne rzeczy, które są dla nas ważne w życiu. Więc nie sabotujmy sami same siebie. Zacznijmy od bycia dobrym dla samych siebie. Jeśli masz takie tendencje, to po prostu zauważ to, że coś takiego masz w sobie i jak taka myśl cię najdzie, to powiedz na głos coś odwrotnego i to naprawdę działa. No i w karcie śmierci zdaje się, że wyszła Skorpionowi też w tym czytaniu, tak, robiłam dzisiaj Skorpiona też. I karta śmierci to jest karta zakończeń. Również fizycznej śmierci, ale to oczywiście wszyscy umrzemy, ja, ty, on, ona i tak dalej. I wszyscy się tej śmierci boimy, ale śmierć to też jest kres czegoś, koniec czegoś, co być może powinno się już skończyć. I z tą myślą Was zostawiam, bo może ten nów jest właśnie po to, żeby coś się miało skończyć i żeby coś śmiało miało się rozpocząć. Z odwagą, z przebojowością w komunikacji i przede wszystkim nie sabotujemy same sami siebie. No to co, drogie drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę.
No i jak możecie, to subskrybujcie kanał, komentujcie pod filmem, jeśli tylko macie ochotę. Łapka w górę, jeśli się podobało. I wiecie, to jest takie cześć, przywitanie się tak naprawdę. Łapka to jest tak jakby dzień dobry dla mnie, więc jak ktoś w taki sposób się wita, to jest to dla mnie szczególnie cenne, bo dzięki temu ten film trafia do szerszego grona wtedy. Każda łapka w górę się liczy naprawdę. No i poza tym możecie mnie wesprzeć kawą na Buy Coffee To. Możecie też zostać osobą wspierającą kanał i wtedy te osoby będą troszkę wcześniej dostawać filmy. Właściwie powinnam pokazać tak, troszkę wcześniej, przed innymi. No i ja mam nadzieję, że z czasem będzie możliwość zakupienia jakiegoś fajnego sprzętu do nagrywania, może mikrofonu, bo wiem, że narzekacie na dźwięk, ale jak to mówią, jak krawiec, krawiec kraje, jak materii staje. Nie znoszę tego powiedzenia, ale coś w tym jest. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam cudownego tygodnia, reszty tygodnia. Świeczka wygasła, więc to znak, że należy kończyć. Do usłyszenia i pa, pa, pa.